Znów się widzimy. Słuchajcie, już jestem gotowa do akcji paznokciowej. Mamy tutaj różne sprzęty, które Wam zaraz pokażę. Słyszałam, że Marta z przyszłości zapowiedziała aktualizację paznokci, więc się najpierw zajmijmy. To będzie krótka wstawka tylko, bo muszę się zająć paznokciami. Później Wam nagram jeszcze jeden film makijażowy. No nie zupełnie makijażowy. Obojętnie, zobaczycie jak obejrzycie. Szybko Wam zaktualizuję moje paznokcie, nie mamy dużo czasu. Stało się tak, że po trzech tygodniach i czterech dniach, pięciu dniach, no coś koło tego, moje paznokcie zaczęły nagle odpadać i są niekompletne. W dniu wczorajszym odpadł tutaj ten paznokieć, ale nic z tym nie robiłam, bo czekałam, co będzie dalej. Teraz odpadł ten paznokieć dzisiaj i tak jak Wam mówiłam, ja nie szlifowałam tych paznokci z wierzchu, więc one po prostu odpadają. Widzicie, ja je mogę tak odhaczyć. Pod ostatnim filmem było mi bardzo miło, jedna z Was napisała komentarz, który zawierał troszeczkę krytyki, ale takiej pozytywnej. Mianowicie jedna z Was napisała, że mój manicure wykonuję w zły sposób, że to bardzo źle, że zrywam paznokcie, tak jak Wam pokazałam ostatnio, a wynik tego, że one mi tak odchodzą, jest to, że ja nie zmatawiam płytki paznokcia, tylko odtłuszczam odtłuszczaczem i używam bazy i lakieru, albo odtłuszczam i naklejam naklejkę. Zrobiłam to z premedytacją i ja Wam po prostu pokazuję. Ja pokazałam Wam z premedytacją, tak jak to wygląda u mnie i ja mam taki tryb życia, że wiecie, no ja nie sprzątam nie wiadomo ile, tylko pranie, mycie podłogi i to mopem, no tak jak w każdym domu, i ścieranie kurzy. Pracuję przy komputerze, nagrywam Wam filmiki, zajmuję się zwierzakami i jakieś takie, nie mam jakiejś takiej pracy, żebym ja rzeczywiście tymi rękoma gdzieś tam szorowała. Naczynia myję zmywarka, ja myję tylko jakieś tam garnki i tak dalej. Więc ja nie nadwyrężam tych moich paznokci i one mi się trzymają trzy tygodnie. Ja z premedytacją nie piłuję tej mojej płytki paznokcia, bo ja Wam pokażę z bliska, zobaczcie. O, wyostrzy się. To jest po trzech tygodniach, moja płytka paznokcia po trzech tygodniach, o tutaj macie dwa pazurki, noszenia tych naklejek, które się w ogóle jeszcze kleją. Tak to wygląda od spodu. <laughs> Spadło. Ja ich nie zmatawiam specjalnie i nie będę tego robiła, dlatego że w momencie, kiedy je zmatawiam, one są, jak ściągam hybrydy, one są słabsze i słabsze i muszę hybrydy zakładać do tego, żeby się nie połamały. A w tym momencie, jak nie zmatawiam ich i te hybrydy noszę albo te naklejki, to ja mogę tak naprawdę pomalować taką odżywką, tutaj taką odżywkę Ewelixa, co też czasami robię, te moje pazurki i one, no wiadomo, że trzeba im nadać kształt. Ta płytka paznokcia, ona naprawdę nie jest zniszczona, um, no tak jak widzicie.
Dlatego w moim konkretnym przypadku niezmatawianie płytki paznokcia sprawdza się i ja odrywam spokojnie ten lakier, tak jak widzicie, czy te naklejki. Pokazuję Wam to z premedytacją. Wiem, że to nie jest prawidłowa metoda, ale ona u mnie się po prostu sprawdza. Po prostu no nie chcę szlifować tych paznokci. Zobaczcie, jak to ładnie schodzi. Schodzi. Nie odrywa się, moja płytka paznokcia się nie rozwarstwia, nie odrywa się przy tym. Jest to dla mnie metoda szybsza, fajna. I jeżeli ktoś ma taki tryb życia, to Wam polecam. Zobaczcie, jak ładnie, w ładnym kawałku. Te nalepki schodzą jeszcze lepiej niż hybryda. I malujemy pazurki. Dzisiaj pomalujemy pazurki tak, no. Odtuścimy. Znaczy tak, odsunę sobie te skórki. Do skórek mam tutaj mm, zmiękczacz do skórek. Tutaj nałożę ten zmiękczacz do skórek, odsunę skórki, odtłuszczę. Użyję takiej bazy. Użyję lakieru, takiego lakieru, który zmienia pod wpływem temperatury kolor. Albo jest różowy, albo jest taki niebieski mocno. Chyba różowy, albo nie pamiętam. Zobaczymy, jak wyjdzie. I użyję tego wykończenia. Nie wiem, jak ktoś tam czyta. Przeczytajcie sami. Nie jestem specjalistą. Pokazuję Wam moje życie, jak jest. Ja sobie tak radzę od lat. Od lat moje paznokcie są w dobrej formie, są długie. Na tyle długie, na ile mi praca pozwala, bo jednak piszę na komputerze i jeżeli się jakieś złamie, to właśnie z tej racji, że osiem godzin siedzę przy komputerze. Ok, to maluję, zaraz Wam pokażę efekt. I mój pies szczeka za drzwiami. A ja Was żegnam. Do za chwilę. Dobra, to wykonane paznokcie, to jest gotowa ręka, wygląda tak. Ja co prawda jeszcze skrócę te pazurki, żeby te końcówki ciemne, które się przebarwiają pod wpływem temperatury, czyli tutaj jest ta zimna strona, no żeby one były takiej samej długości, a nie, a nie każda inna, nie? To tym się jeszcze zajmę. No i wygląda to tak, natomiast zobaczcie na drugą rękę. Ręka wygląda tak, fioletowe pazurki. No, bo to jest świeżo pomalowane, to jest zimne, nie? I teraz wkładamy do lampy. I już tak naprawdę po kilku sekundach, jak wyjmę z lampy, gdzie tam się temperatura gdzieś ogrzało, to one wyglądają tak, różowo. Jak jeszcze chwilę dłużej potrzymam i się jeszcze bardziej nagrzeją, to będą już zupełnie różowe. No, myślę, że już Wam to mogę pokazać. Może tutaj do innego światła, widzicie?
No, zaraz jeszcze zrobimy eksperyment pod wodą, pod zimną, ciepłą wodą. Zobaczycie, jak to się fajnie zmienia. Ale no, te gotowe to jest taki efekt. Mi się bardzo podoba. I dziesięć minut i gotowe, naprawdę. No i zobaczcie, tak to wygląda. Mi się bardzo podoba. W nogi, w stopy jest mi zawsze zimno, dlatego <laughs> one mają taki kolor ciemny, ale jak to rozmasujemy, to one będą jaśniejsze, jaśniejsze. No, może tego tak tutaj nie widać. Ale tak to jest i bardzo mi się podoba, jak one się tak przebarwiają. Mówię, dziesięć minut pracy. Bardzo łatwo to jest. Jeszcze raz użyłam do tego. Zobaczcie. Taki, czyli tak, odtuściłam. Zwykłym takim odtłuszczaczem gdzieś tam w internecie kupiłam. Użyłam takiej bazy. Takiej. To jest ten lakier i ten lakier jest, jak widzicie, z takimi drobinkami, że one się świecą i tutaj na paznokciach też je widać takie kropeczki. To ładnie wygląda w dzień, jak słońce świeci. No i takie wykończenie. No i też tym razem nie matowe. Jeszcze nie próbowałam tego lakieru z matowym wykończeniem, może sprawdzimy następnym razem. I na pewno też będziemy wypróbowali te naklejki Maniko, których, które miałam poprzednio, bo są bardzo fajne, tylko ja nie lubię, wiecie, mieć... Przełączę się, czekajcie, żebyście moją twarz widzieli. Ja nie lubię mieć, wiecie, tych samych paznokci sześć tygodni albo dłużej, dlatego no, będziemy tak zmieniali, ale fajnie wygląda i pasuje mi do włosów, do skóry i no. I patrzcie, i samemu nie trzeba płacić tych siedemdziesięciu trzydziestu euro. No. I super, bardzo mi się podoba. I długie, widzicie, nie są zniszczone, długie, ładne i nie szlifuje płytki paznokcia, ale tak jak mówiłam, to ma dużo do czynienia z tym, z moim trybem życia po prostu, że ja no, nie mam gdzie zniszczyć paznokci, bo jak wcześniej pracowałam przy sprzątaniu, jak do Niemiec przyjeżdża, przyjechałam, a nie w biurze, albo jak mam jakąś przeprowadzkę, malowanie w domu, no to wtedy takie bez szlifowania, nałożenie paznokci, to, to one nie wytrzymają trzy tygodnie, a przy moim trybie życia to jak najbardziej tak. To teraz przechodzimy do następnego zadania, którym będzie ten kwiatek. Pokażę Wam. Tam w rogu, no film leci, bo <laughs> film musi lecieć. Tam w rogu jest ta monstera i ona się tak troszeczkę przekrzywia. Czekajcie. Widzicie, jest krzywo. A tam na górze wisi kwiatek. Ja sobie pomyślałam, że skonstruujemy taką makramę, taką... Może sami zrobimy, jak nigdzie nie znajdę. Eee, no, upleciemy taki właśnie taką makramę i powiesimy tą monsterę, trochę ją skrócimy i powiesimy tak, żeby ona tutaj wisiała. A na dole damy te mniejsze kwiaty i myślę, że to będzie super wyglądało. Jutro pójdę na zakupy.
Kupię jakiś sznurek, albo gotową makramę, albo jakieś łańcuchy, nawet nie mam pojęcia. No i zrobiło się późno. Tak jak Wam powiedziałam, kwietnikiem zajmiemy się jutro i tą moją monsterą zajmiemy się jutro. A ja jeszcze, ja zjem kanapeczkę, którą dostałam, taką piękną od mojego synka. <laughs> Spadło. Salami tutaj jest. Bułeczka, nie wiem jak to jest pieczywo, ale takie zdrowsze. Pomidorek, salami. Będę jadła. Zrobię Wam jeszcze tą zabawę ciepło-zimno z tymi moimi paznokciami. Teraz to wygląda tak o. Widzicie? Ta ręka jest całkiem różowa. Tutaj ten paznokieć <laughs> zimny wygląda, jakby się w tuszu umaczał w sumie. A tutaj to wygląda tak. Mogę wsadzić do pomidora, bo pomidor z lodówki. Widzicie? Paznokieć taki. Dotykamy pomidora. Pomidor zimny. I paznokieć taki. Dotykamy pomidora. I paznokieć taki. <laughs> Takie się stempelki robią. No to ja zjem teraz tego podotykanego pomidora. Wrzucę Wam ten filmik, dokręcę tą zabawę z wodą i widzimy się jutro i przesadzamy monsterę. Mam teraz trzy dni urlopu i trzeba te trzy dni urlopu wykorzystać i nagrać Wam trochę filmów, nie? Żeby ten mój kanał hulał. Ok. Łapki w górę. Napiszcie komentarz. Napiszcie nawet, nie wiem, że Wam się nie podobało cokolwiek. Napiszcie jakiś komentarz, słuchajcie. Lepiej jak napiszecie, że się Wam podobało, ale jak nie, to napiszcie szczerze, co myślicie, bo, bo ja chcę, żeby, bo ja pragnę, bo ja manifestuję, żeby pod tym moim kanałem był jakiś tam ruch. Żebyście oglądali, żeby Was przybywało. Jestem otwarta na pozytywną krytykę. Tutaj na końcu filmu też Wam wkleję ten komentarz odnośnie tej dziewczyny właśnie, która uważam, że ma rację, że w większości przypadków nie powinno się zrywać lakieru. To to to. Do zobaczenia. Pa!